Rozdział 20. Wiele mi to wyjaśniło i wiesz co? Patrząc na pozostałe punkty na naszej liście, wydaje mi się, że całkiem dobrze rozumiem większość poruszanych w nich problemów. To w takim razie omów pokrótce pozostałe punkty. Przytoczę je raz jeszcze. Po dziewiąte. Przebudzona istota dąży do zachowania równowagi między technologią i kosmologią, między przemysłem i przyrodą. Ludzie w obecnym stanie uśpienia często zakłócają tę równowagę. Po dziesiąte. Przebudzona istota w żadnych okolicznościach nie przerwałaby obecnego cielesnego istnienia drugiej myślącej istoty, chyba że na jej wyraźne życzenie. Ludzie w obecnym stanie uśpienia często zabijają innych ludzi, choć tamci wcale ich o to nie proszą. Po jedenaste. Przebudzona istota nigdy nie zrobiłaby czegoś, co mogłoby zagrozić lub zaszkodzić środowisku, które jest niezbędne dla przetrwania przedstawicieli jej gatunku, gdy przyjmują fizyczną postać. Ludzie w obecnym stanie uśpienia robią takie rzeczy często. Po dwunaste. Przebudzona istota nigdy nie przyjmuje czegoś, co jest dla niej trujące. Ludzie w obecnym stanie uśpienia często to robią. Po trzynaste. Przebudzona istota nigdy nie rywalizuje z innymi. Ludzie w obecnym stanie uśpienia często ze sobą konkurują. Po czternaste. Przebudzona istota ma jasną świadomość, że niczego nie potrzebuje. Ludzie w obecnym stanie uśpienia często tworzą dla siebie doświadczenie oparte na potrzebach. Po piętnaste. Przebudzona istota doświadcza bezwarunkowej miłości i kocha bezwarunkowo innych. Ludzie w obecnym stanie uśpienia nie potrafią sobie wyobrazić Boga, który kocha bezwarunkowo, a tym bardziej siebie samych kochających bezwarunkowo. Po szesnaste. Przebudzona istota nauczyła się wykorzystywać moc metafizyczną. Ludzie w obecnym stanie uśpienia z reguły są na nią ślepi.
Jest dla mnie jasne, że jeśli mamy przyjąć sposób postępowania istot przebudzonych, musimy dostosować naszą kosmologię, filozofię, wierzenia, światopogląd, postrzeganie samych siebie do gwałtownie rozwijającej się techniki, zaawansowanej broni, genetycznej modyfikacji roślin uprawnych, klonowania ssaków, niedługo może również ludzi, przedłużającej życie medycyny i całej reszty. Jeśli tego nie zrobimy, będziemy musieli zmierzyć się z etycznymi, moralnymi i duchowymi dylematami, wobec których nasze dotychczasowe koncepcje i systemy wartości okażą się bezradne. Jest dla mnie jasne, że gdy się przebudzimy, przestaniemy wyniszczać środowisko. Przestaniemy zatruwać się tym, co jemy, pijemy, wdychamy, wstrzykujemy sobie, tym, co oglądamy i czego słuchamy. Przestaniemy toczyć nieustanną i często bezwzględną rywalizację o wszystko. Pieniądze, władzę, sławę, uwagę, seks, cokolwiek. Jest dla mnie jasne, że gdy będziemy żyć jako przebudzony gatunek, przestaniemy postrzegać potrzeby jako potrzeby i zaczniemy traktować je jako preferencje. Będziemy wreszcie prawdziwie darzyć wszystkich bezwarunkową miłością i tak samo na swoje podobieństwo wyobrażać sobie Boga. Rzeczywiście rozumiesz. W takim razie nie musimy zagłębiać się w te zagadnienia. Ale dwie kwestie wciąż nie dają mi spokoju. Moglibyśmy bliżej się przyjrzeć dwóm punktom, 7 i 16. Punkt numer 7 brzmi: przebudzona istota w żadnych okolicznościach nie przerwałaby obecnego cielesnego istnienia drugiej myślącej istoty, chyba że na jej wyraźne życzenie. U nas na Ziemi co minutę ktoś ginie z ręki drugiego człowieka. Nie da się temu zaprzeczyć, ale wydaje się, że większość zabójstw ludzie popełniają w samoobronie. W prymitywnych społecznościach każdy atak zwykło się nazywać obroną. WRI nigdy, nawet w samoobronie, nie przerwałaby fizycznej egzystencji innej myślącej istoty, jeśli nie zostałaby o to przez nią poproszona. Więc nie mamy prawa się bronić? A to ci dopiero. Masz wobec nas wygórowane oczekiwania. Na naszej planecie coś takiego nie przejdzie. Nawet ziemskie religie i kodeksy prawne mówią, że zabicie kogoś w samoobronie jest uzasadnione. Chcesz powiedzieć, że nie mamy prawa chronić własnego życia, jeśli ceną jest odebranie życia innej osobie?
Macie prawo robić, co wam się żywnie podoba. Warto jednak przy tym pamiętać, że każdy czyn to akt samookreślenia. Jeśli pragniecie określić siebie jako gatunek, który zabija swoich przedstawicieli po to, żeby inni jego przedstawiciele mogli przeżyć, droga wolna, nikt was nie powstrzyma. Lecz może nadejść dzień, kiedy sami z własnego wyboru się powstrzymacie, bo zobaczycie, że w szale chronienia swego gatunku niemal doprowadziliście do jego wytępienia. Ale czy to oznacza, że po przebudzeniu będziemy się godzić na to, by inni nas krzywdzili i zrezygnujemy z obrony? Kiedy ludzkość się przebudzi, po prostu nie dojdzie do sytuacji, w której jedni będą musieli się bronić przed drugimi. Jako przebudzone jednostki złożycie broń natychmiast i to wszyscy bez wyjątku i wyrzekniecie się wszelkich rozwiązań prowadzących do zguby. Porzucicie na zawsze wszystkie środki zagłady. Przestaniecie o wszystko walczyć. Wymyślicie sposób, jak podzielić się tym, co jest do podziału, również wszystkimi bogactwami naturalnymi Ziemi i wszystkimi waszymi cudownymi osiągnięciami nauki, techniki i medycyny. Dla przebudzonego gatunku takie posunięcie będzie przeraźliwie oczywiste i niezaprzeczalnie słuszne. Nie będzie powodu do obrony, ponieważ nikt już nie będzie miał powodu do ataku. Fizycznego, słownego, finansowego, ani jakiegokolwiek innego. A jeśli napadłby na mnie jakiś odszczepieniec, wyrzutek, który jeszcze się nie obudził, niebezpieczny świr, jaki trafia się raz na 1000 czy raz na milion? Po prostu porzuciłbyś swoje ciało i spokojnie opuścił dziedzinę fizykalności, ponieważ wiedziałbyś, że z chwilą śmierci nic się nie kończy, co najwyżej dalsze doświadczenie przemocy. Dokładnie tak zrobił Obi-Wan Kenobi podczas pojedynku z Darthem Vaderem w filmie Gwiezdne Wojny. Tak, właśnie coś takiego miałem na myśli. Dzieła fantastyki naukowej wiele razy unauczniały ludzkości szczytne idee. Ta postać z Gwiezdnych Wojen postąpiła tak, ponieważ wiedziała, że nie może umrzeć, a złoczyńca w żaden sposób nie może przerwać jej istnienia.
A gdybyśmy zostali nagle zaatakowani przez przybyszów z innej planety? Sam powiedziałeś wcześniej, że w fizykalnym wszechświecie występują wysoko zaawansowane społeczności myślących istot zdolnych do przemocy. Nie musimy się obawiać, że zawitają pewnego dnia do naszego układu słonecznego i nas zniszczą? Nie. Najeźdźcy z kosmosu nie zdołają zniszczyć waszej cywilizacji. Zapobiegną temu wysoko rozwinięte istoty z innego wymiaru. Dlaczego? Dlaczego miałyby się wtrącać i nas chronić? Ponieważ służy to ich celowi, jakim jest wyrażanie i doświadczanie w ten właśnie sposób swej prawdziwej tożsamości. WRI postrzegają rzeczywistość i swoją rolę inaczej niż istoty, które doświadczają siebie głównie jako byty istniejące w obrębie fizykalności. Ale dopuszczają do tego, żeby jakaś cywilizacja na własnej planecie niszczyła samą siebie. Pozwalają nam popełnić zbiorowe samobójstwo. Tak, jeśli taki jest świadomy wybór tej cywilizacji, wyraz jej zbiorowej woli. W tym przypadku nie ma mowy o działaniu na przekór zbiorowej woli innej cywilizacji na innej planecie. Również wy, mieszkańcy Ziemi, dokonujecie takiego rozróżnienia. Co innego zakończyć swoje życie z własnego, nieprzymuszonego wyboru, a co innego zakończyć życie drugiego człowieka wbrew jego wyraźnej woli. Rzutując to rozumowanie na skalę międzygalaktyczną, WRI ze zrozumieniem odniosłyby się do pierwszej sytuacji i nie ingerowały w nią, natomiast tę drugą zdecydowanie by powstrzymały. Powiedziałeś mi kiedyś, że zarówno pora, jak i sposób naszego odejścia z tego świata to kwestia wyboru. Zgadza się. Stwierdziłem to podczas naszej ostatniej rozmowy, która przerodziła się w książkę pod tytułem Home with God in a Life That Never Ends. Dom z Bogiem w życiu, które nigdy się nie kończy. Zdaję sobie sprawę, że wśród wszystkich objawień, które ci przekazałem, to stanowi dla was najtrudniejsze wyzwanie. Niemniej w niczym nie ujmuje to jego prawdziwości. Nie sposób rozwikłać tajemnic życia przy pomocy tak niedoskonałego narzędzia, jakim jest ludzki umysł w oparciu o niepełne dane zgromadzone przez dopiero co powstały gatunek.
Mogę cię jedynie zapewnić, że na poziomie duszy wypadki, jakie masz na myśli, nie kłócą się z przyjętym przez duszę programem jej duchowego rozwoju. Ale na Ziemi tylu ludzi ginie wbrew swojej woli. Umiera gwałtowną śmiercią, a z tego, co mówisz, wynika, że dzieje się tak również na innych planetach zamieszkałych przez stosujące przemoc istoty. Nic nie może się stać na przekór nadświadomej woli jednostki. To też kiedy postanowisz, jak wy to mówicie, umrzeć, a decyzja ta zapada na poziomie nadświadomości, czyli na poziomie duszy, a nie na poziomie świadomości, czyli na poziomie umysłu. Przenosi się z wymiaru fizykalnego do niefizykalnego z własnej woli. Jeśli sam tego nie postanowisz, nie przeniesiesz się.